Przed Tobą haul zakupowy, logopedyczny. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, pracuję głównie z dziećmi z wadami słuchu i z opóźnionym rozwojem mowy. I dzisiaj pokażę Ci moje logopedyczne zamówienie. I ono jakby było na bazie po pierwsze rzeczy, które mi się od jakiegoś czasu podobają, po drugie nowości, które wydawały mi się na stronie, że są naprawdę idealne dla mnie do terapii dzieci, ale też takiej spontaniczności, nutki spontaniczności na zasadzie o, kosztuje to pięć złotych, wydaje się ciekawe, dobra, kupię to. Więc e, pokażę Wam e, i te spontaniczne rzeczy, i te przemyślane wcześniej, te, które na przykład mam inne części, wiem, że są warte, tylko właśnie na przykład kolejna, e, no kolejna część wyszła. Zaczynamy. Ja już sobie pozwoliłam wcześniej e, otworzyć paczkę, ale tylko przejrzałam tak, zobaczyłam, co tam jest. E, nie otwierałam tego, także wiecie, strona po stronie i tak dalej, więc będę Wam na żywo opowiadała swoje no takie reakcje dotyczące tego, czym się to przyda i czy to jest ciekawe. Pierwszą rzeczą, jaką kupiłam, jest Dzieci kontra Rodzice zagadki cztery plus. Myślałam, że te zagadki będą idealne dla moich dzieci w wieku właśnie cztery plus, bo mam kilkoro cztero-pięciolatków w terapii właśnie z niedosłuchem i chciałam właśnie te zagadki tutaj wykorzystać. Jednak, no, zerknęłam na nie już wcześniej, akurat na te zagadki zerknęłam, tylko na dwie, ale zerknę teraz z Wami na kolejne. Zobaczcie, tutaj jest jakaś instrukcja i właśnie takie zagadki. Zerknęłam na dwie, no ale sobie przejrzymy kolejne. Która osoba jest lekarzem? I są tutaj trzy postaci, trzy osoby, tak? Tak, trzy osoby. Co rośnie w ogródku? O, ryba, banan, rzodkiewka, to widziałam wcześniej. Czym jemy zupę? I mamy widelec, e, szczoteczkę i łyżkę. E, Które zwierzę jest najcięższe? I trzy zwierzęta namalowane. Zwierzątka mamy kota, nosorożca i jakiegoś tam ptaszka. Które zwierzę ma długą szyję? Słoń i pies. No dobra, okej. Podoba mi się, jeśli chodzi o jakby wizualny aspekt. Atrakcyjne, jakby ciekawa forma zagadek, że wybieramy sobie, czyli nie tak zupełnie z głowy, bo myślałam, że to będą takie z głowy, wiecie, ma cztery nogi i coś tam, prawda? A to są jednak takie bardziej do wyboru. Świetnie, zaraz zobaczę tutaj drugi plik. Taki sam, która figura to koło, które zwierzę umie latać, co odmierza czas, troszkę może trudniejsze. Które zwierzę wyginęło, co dają nam pszczoły. Mhm, troszkę jakby trudniejszy ten drugi plik, ale słuchajcie, Nie jest to dla moich dzieci cztery plus. To jest dla mojej em, siostrzenicy, która ma dwa i pół roku i to będzie super dla niej. E, jeśli chodzi o moje czterolatki, które zwierzę lubi marchewkę, mm-mm, jakby nie. <laughs> Te dzieci e, jakby mają znacznie, znacznie większy zasób tutaj słownictwa i takiego e, jakby większe wymagania, jeśli chodzi o te zagadki, zdecydowanie. Ostatnio na przykład odpowiadały mi dzieciaczki na zagadkę, e, co to jest kijanka, e, więc jakby taki poziom zaawansowania czterolatków e, moich w terapii. Nie przyda mi się to do e, terapii raczej na ten moment z tymi dziećmi, które mam aktualnie na myśli, jeśli chodzi o te zagadki, ale ogólnie polecam. Wydaje mi się fajne, tylko po prostu dla młodszych. Takie wiecie, dwu i pół latki, trzy latki, oczywiście zależy, bo jeśli mówimy o opóźnionym rozwoju mowy, no to faktycznie być może czterolatki, ale moje dzieci, te, które, te, o których myślałam, zamawiając te zagadki, które mają program terapii tak ułożony, że potrzebuję tych zagadek, to, to akurat nie. No trudno. Ogólnie bardzo fajna pomoc. E, następna pomoc to jest O co chodzi? Rozumienie idiomów i przenośni wiru. Bardzo, bardzo mi się spodobało na stronie. Była to chyba nowość ich, mm, która się pojawiła. I słuchajcie, em, opis był wspaniały. Zaraz zerkniemy, co jest w środku, tak dokładniej, i będę Wam mówiła. To jest Ewa Bielenda-Mazur, Zdzisława Orłowska-Popek. I tak, jest spis treści, jest wstęp oczywiście i mamy tak, mamy tutaj jakąś historyjkę um, opisaną, mamy co znaczy i słowa, klocki Lego, losowanie pacjentka i odpowiedź na pytania. Czym lubiły bawić się dziewczynki? Kim były dla siebie Lila i Milena? No świetnie, czyli takie czytanie, słuchanie u mnie będzie ze zrozumieniem, idealne. I mamy tutaj piękny obrazek kolorowy, także super. Jakby tego potrzebowałam, czytanie, słuchanie u mnie akurat ze zrozumieniem. Może być oczywiście w formie czytania ze zrozumieniem, ale u mnie czytanie. Ale tu widzę, że jest dalsza część. Słuchajcie, w jakiej sytuacji Milenka zapytała, o co chodzi? Wybierz właściwe sytuacje, kiedy słyszymy czyjeś kroki, kiedy nie wiemy, co się stało, nie rozumiemy czyjegoś zachowania, kiedy się złościmy, do których zdań możemy dodać zwrot, o co chodzi. Myślałam, że lubisz się ze mną bawić, a ty ciągle masz obrażoną minę. I czy można dodać zwrot, o co chodzi? Albo dziękuję za ładny prezent, właśnie o takim marzyłem. I czy można dodać zwrot? Rewelacja! Rewelacja, słuchajcie. Super dla moich dzieci, które mam w terapii, o których myślałam, zamawiając właśnie ten, tę pomoc, będzie idealne.
I tu kolorowanie. Dorysuj zabawki, którymi dziewczynki mogłyby się pobawić, a których nie ma na obrazku. Pokoloruj obrazek według własnego pomysłu. Czyli generalnie kolorowanka jako dodatek do domu można dać, yy, można w nagrodę, taką jakby, no taką motywację, może nie nagrodę, że gdzieś tam odpowie na pytanie, to maluje jeden fragment. Super! Po prostu te pytania są genialne. Bardzo mi się podobają. Świetne. Zobacz jeszcze inny jakiś przykład. Wszystkie są na tej zasadzie, że jest tekst i jest do tego obrazek kolorowy i tu widzę odpowiedź na pytania i w jakiej sytuacji mama powiedziała, że Marlenka na przykład wierci jej dziurę w brzuchu. Co to może znaczyć? No i możesz wybrać sytuację, do których zdań można dodać zwrot, porównaj czarno-biały obrazek z kolorowym, poszukaj różnic, pięciu różnic na przykład. Rewelacja, super kolorowy z czarno-białym. Bardzo mi się podoba, słuchajcie, bardzo mi się podoba. Możecie kupować. A jeszcze właśnie powiem Wam, gdzie kupiłam te wszystkie pomoce. Ja szukam zawsze tam, gdzie najtaniej, czyli wpisuję w wyszukiwarkę Ceneo i najczęściej wysz-, wyskakuje mi mm, Tantis. Najczęściej kupuję na tantis kropka p l, ale trzeba sprawdzić, gdzie jest najtaniej. Jakby to nie zawsze musi być najtaniej. I ja sobie tutaj wydrukowałam fakturę od nich i powiem Wam, jaka była cena. Dzieci kontra rodzice. Te zagadki to była cena czternaście sześćdziesiąt dziewięć, tanio, naprawdę. To, o co chodzi, różni-, rozumienie idiomów i przenośni, to trzydzieści cztery sześćdziesiąt cztery. Też powiedziałabym, że dobra cena, bo naprawdę jest mnóstwo, mnóstwo materiału tam, naprawdę. Gruba książka, zobaczcie. Taka, taka, nie wiem, czy to będzie widać, ale taka naprawdę, naprawdę gruba. Jest tutaj stron ile? siedemdziesiąt jeden? siedemdziesiąt jeden. Kolorowe strony, także super. Dobra, kolejna pomoc. Teraz będzie tak, słuchajcie, coś pokażę jeszcze takiego sprawdzonego. Czyli lubię mówić. E, i to będzie cena dwadzieścia osiem czterdzieści cztery. Kupiłam. E, zakupy zrobiłam dziesiątego stycznia, więc ceny mogły się zmienić, ale dziesiątego stycznia kosztowało to właśnie tyle. Lubię mówić, materiał do terapii opóźnionego rozwoju mowy, szósta część. Mam piątkę, jestem zachwycona piątką i mam jedynkę. Jedynka jest, jest okej, ale mm, nie dla mnie, to znaczy nie dla tych dzieci, które mam aktualnie w terapii. Po prostu każdy ma inne dzieci w terapii na ten moment. No ja właśnie jeszcze jakby dopiero wróciłam z takiego macierzyńskiego, powiedzmy półmacierzyńskiego w pewnym sensie, na niewiele jeszcze terapii, czyli jakby mam tych pacjentów niewielu na ten moment, będzie się ta liczba zwiększała, dlatego też jakby konkretnie pod konkretnych pacjentów zamawiam tak stricte, no bo właśnie jest ich taka, powiedzmy, określona liczba, I zobaczcie, co tutaj jest. Na przykład są takie karty, jedynka, dwójka, trójka, czyli to ponumerowane, ok? Maluję, malujesz, maluję, malujemy, malujecie, malują. O, czyli liczba pojedyncza i mnoga, tu z tyłu czytam akurat, a Wam pokazuję jedzenie i e, jedzenie. Zje, je i zjadł i też rodzaj, o widzicie, chłopiec, dziewczynka. Super. I potem na przykład tu liczba pojedyncza i mnoga. Wkładam, wkładasz, wkłada, wkładamy, wkładacie, wkładają. Super. Czyli po prostu mamy czasownik, odmiana czasownika, no tak jak jest zapisane, że jest to odmiana czasownika. Mm. Zobaczyć, czy są tylko takie karty. Oczy-, jest ich w ogóle oczywiście bardzo dużo, bardzo, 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 bardzo dużo. E, ale też zobaczcie, są takie kolorowe duże plansze, jak w piąteczce, jak w piątej części. E, zaraz zobaczę, o co chodzi w nich. I też tutaj to samo jest, czyli jedna osoba robi coś, tu na przykład, zobaczcie, tu będzie pewnie chodzi o smarowanie albo nie, jedzenie, że będzie właśnie dziewczynka dopiero jadła, tutaj, że już je chłopiec. Mm, I pewnie, że tutaj już może zjedzone. Tak, więc pewnie tak, pewnie będzie to też czasownik, zaraz zobaczę zresztą. Co robi pan? Pan czyta książkę, co robi pani? Pani przeczyta książkę. Dokładnie, czyli też czasownik, odmiana czasownika, świetnie, super. E, takie plansze, bardzo fajne, e, kupujcie. <laughs> Jeszcze dodam, że tutaj nic nie jest e, jakby sponsorowanego. E, to, co kupiłam, po prostu kupiłam e, albo z polecenia waszego, swojego, z jakichś takich że nowości, że wydaje mi się, że fajne e, i jakby mm, nic nie jest, powiedzmy, sponsorowane, tylko po prostu zamówienie. Nawet mówię Wam e, ceny, jakie są. Kolejna rzecz, o której Wam powiem, powiedziałam Wam cenę, powiedziałam. Kolejna rzecz, czytanki ze zrozumieniem, e, piętnaście sześćdziesiąt trzy, to z polecenia mojej koleżanki, której, do której napisałam wiadomość, że potrzebuję szybko czytanek jakiś ze zrozumieniem, bo moje się skończyły, już nie mam zasobów, gdzie mogę odnaleźć? No i ona mi wysłała i zamówiłam. Harmonia, wydawnictwo Harmonia. I um, zobaczcie, co w środku jest. Ona mi mówiła i pokazywała zdjęcia, więc, więc mniej więcej się orientuję, że są teksty różne. Chory kotek, wakacje na wsi, jakieś tu różne widzę. Aha, i nie ma od razu pytań. Szkoda, tylko tu jest jakiś odnośnik, ćwiczenia i pytania na której stronie. Szkoda, że nie ma od razu, trzeba się doszukać tutaj z tyłu. Mm, Okej, zobaczmy jakieś na przykład wiosna. Do tego tekstu wiosna, jakie wiosenne kwiatki Tosia zobaczyła w ogródku? Otocz pętlami ich nazwy. Ja nie będę tutaj z czytania korzystała, tylko ze słuchania ze zrozumieniem, akurat mi jest to potrzebne. I będzie wymiana, ja będę mówiła, a dziecko będzie zaznaczało mm, lub po prostu tam rzucało żółtką, jak dobrze powie i tak dalej. Jakie zwierzę zobaczyła Tosia, pokoloruj obrazek, ale to może zrobić, mogą zrobić moje dzieci nieczytające. Którym zdaniem w czytance określono wiosnę? Podkreśl, no to ja na przykład jak będzie to zdanie, to klaśnij, tak można to zrobić, tak?
Odpowiedź na pytania, super, też, też bardzo fajne w środku. Zobaczcie, to są takie pytania, różne tam zadania, tylko szkoda, że tekst jest tutaj, czyli z przodu, a pytania są z tyłu i zadania. Jakby to takie mało funkcjonalne dla mnie, wolę, żeby od razu było. Chociaż pewnie jeżeli mówimy o czytaniu, to pewnie kserujemy dziecku, wtedy ono sobie czyta i wypełnia, więc może i bez różnicy większej, ale dla mnie, jak ja myślę sobie tutaj o tym, że ja będę od razu wykonywała, będzie dziecko słuchało i będę czytała od razu na przykład pytania, to wygodniej by mi było, gdyby to było od razu. Dobra, i to kosztowało piętnaście sześćdziesiąt trzy, tak jak Wam wspomniałam. Kolejna fajna rzecz, w ogóle mam prawie same fajne <laughs> dzisiaj. Znów mówię trzy, ćwiczenia językowe do terapii afazji. I moja, e, mój sposób jest taki, jeśli chodzi o terapię dzieci z niedosłuchem, że wykorzystuję właśnie pomoce do terapii afazji, bo one są naprawdę przydatne. I to jest Harmonia Anna Miechowska. Nie wiem, czy wszędzie wymieniałam autorów, ale w opisie podlinkuję Wam, em, podlinkuję Wam pozycję mm, i napiszę autorów, ok? Tych wszystkich pomocy, więc jak nie powiedziałam jakiejś autorki, to przepraszam i napiszę ją w, w opisie. E, I tutaj zobaczmy, na przykład stwórz określenie zgodne z zasadą tworzenia przymiotników odrzeczownikowych. Noc, lampka, jaka nocna? Pirat, statek, jaki? No i piracki będzie. Ale dzieci pewnie będą tutaj piratowe i tak dalej, także no, ciekawe. Moje dzieci z niedosłuchem. Dokończ zdania używając utartych zwrotów. Chciałabym mieć do dzieci anielską. I tutaj trzeba uzupełnić. Albo na przykład do każdego czasownika podaj pasujący rzeczownik. Dać, wypełnić. Super. Kup kilogram mąki, ale... I to trzeba dokończyć. Albo do każdego określenia podaj pasujący rzeczownik. Trudny egzamin, em, zaskakujące, może być na przykład spotkanie. Bardzo fajne, słuchajcie. W podanych wyrazach znajdź ukryte słowa. I pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Ja sobie tylko oglądam, Wam nie pokazuję, także już pokazuję. Tak to wygląda mniej więcej. Czyli mamy takie różne, zobaczcie, mm, zadania. Bardzo fajna pomoc, przyda mi się. Oczywiście moje dzieci nie będą tego wypełniały na zasadzie takiej, że wiecie, tam sobie po prostu długopisem i tak dalej, tylko ja będę im czytała, zadawała pewne pytania, one jak wypowiedzą, to rzucą rzutką, skoczą, yy, przykleją coś, przyczepią, odczepią, dostaną jakiś fragment obrazka i tak dalej, więc w ten sposób. I to kosztowało yy, siedemnaście osiemdziesiąt trzy. siedemnaście osiemdziesiąt trzy. Też dobra cena, bo ma stron, słuchajcie, sto dwadzieścia. Same w dobrej cenie widzę kupiłam. Jestem zadowolona z tych zakupów. Ostatnia rzecz, którą kupiłam, jest taka, że po prostu była bardzo tania i stwierdziłam, że jak jest tak tania, to kupię. I kosztowała pięć dziewięćdziesiąt siedem. I jeśli chodzi o tę pomoc, jakby po prostu kupiłam ją, bo była tania i jakby to była moja jedyna tutaj jakby taka wytyczna. No i oczywiście była z zakresu tego, który mnie interesuje, czyli czytanie ze zrozumieniem. U mnie nie czytanie, tylko słuchanie, bo ja czytam dzieciom te, te teksty. I zobaczmy sobie, co tu jest. Jakieś naklejki na początku. Przeczytaj wyraz i połącz z obrazkiem. Zobaczcie, coś takiego, czyli nie za bardzo się nada na to, co ja myślałam. Czyli dla dzieci czytających jak najbardziej, ale dla tych e, moich dzieciaczków, z którymi chcę słuchanie ze zrozumieniem, to miało być czytanie ze zrozumieniem, ale widzę, że to jest po prostu... Mm, spodziewałam się tekstów, a tu są jakieś słowa, mm, mały kotek, duży tygrys, raczej coś takiego. Zdania, czyli jakby nie to, czego się spodziewałam, niestety. Zaraz zobaczymy, czy nie ma żadnych czytanek. A są przy, jakieś tutaj. Przeczytaj tekst, zaznacz. I są jakieś, zobaczcie, takie małe czytanki są. Czy jest ich dużo? Zaraz zobaczę. dwadzieścia jeden, tutaj strona. Kilka. Kilka jest, zobaczcie, jest kilka. Także za pięć dziewięćdziesiąt siedem kilka mi się przyda. E, ale jeśli chodzi o czytanie, jeśli czytanie ze zrozumieniem mm, ćwiczycie z dziećmi, jakby czytanie, jakby to tak, jak słuchanie, to, to chyba nie, to chyba bym była jednak za, ten, za tą pozycją, mm, tą, którą Wam wcześniej pokazywałam. E, zaraz znajdę, o ta, tu jest mnóstwo takich tekstów do czytania. Nie wiem, jakich poziom i merytoryczny, i w ogóle poziom, bo jeszcze po prostu z tych pozy- pozycji nie korzystałam. E, dopiero Wam pokazuję tutaj, sama sobie oglądam na żywo. E, także gdzieś tam tylko na szybko przejrzałam. To takie, no może być, no, zależy, do czego nam tutaj będzie służyło. I to jest y, Beata Guzowska, wydawnictwo Literat. To są moje oczywiście subiektywne zdania i zaraz powiem Wam teraz, ile to wszystko mnie wyniosło. Dokładnie sto dwadzieścia siedem złotych dwadzieścia groszy yy, z przesyłką już. Także myślę, że za sto dwadzieścia siedem złotych to były bardzo dobre zakupy, a ostatnio robiłam same złe zakupy, czyli robiłam same jakieś takie wpadkowe, kupowałam po prostu na szybko i leżą tam sobie w rogu i połowę rzeczy nie wykorzystam w ogóle, są albo bardzo trudne, takie naprawdę bardzo trudne, nawet nie dla maturzysty chyba niektóre pomoce, które zamówiłam. Oczywiście w terapii generalnie mam i dorosłych, ale nie, jakby te materiały, które ostatnio kupiłam, przedostatnio, to jakoś nie za bardzo, połowę z nich odłożyłam, także teraz już się troszeczkę bardziej postarałam, żeby zamówić coś takiego bardziej sprawdzonego, no i to tę jedną rzecz taką na zasadzie, że dobra, bo jest tania, e, sprawdzę. <laughs> Także ogólnie jestem bardzo zadowolona z tych zakupów. Naprawdę bardzo zadowolona. E, tak jak wspominałam, e, tak subiektywnie się odnoszę do tych pomocy, ze względu na to, jakich ja mam teraz na ten moment pacjentów.
Generalnie jakby mam pacjentów przeróżnych, ale w tym momencie mojego życia jakby mniej pracuję stacjonarnie, chwilowo, z powodu właśnie takiego macierzyńskiego, tego, że mam kilkumiesięczne dziecko. Dlatego jakby zamawiałam pod konkretnych pacjentów, tak wiecie, że miałam w głowie konkretną dziewczynkę, na przykład wiek, konkretne trudności, konkretne rzeczy i zamawiałam pomoc, a nie na zasadzie doposażania gabinetu, żeby było i potem sobie wybieram względem dziecka pomoc, którą mam, tylko dokładnie do jakby konkretnego dziecka. Więc zagadki mi się na przykład nie przydadzą, ale uważam, że są fajne. Naprawdę fajne, tylko po prostu mm, nie na wiek tych dzieci, o których myślałam, dla których potrzebuję. Może wykorzystam jako taki element niektóre trudniejsze te zagadki, bo tam parę widziałam jakichś takich troszkę trudniejszych, to może wybiorę te kilka trudniejszych dla tych, mm, dla takiej jednej dziewczynki, ale raczej w większości będą za łatwe. W większości będą za łatwe, ale jeszcze je dobrze przejrzę, może gdzieś tam się skrywają tam, więc jakieś takie trudniejsze. To był mój haul zakupowy logopedyczny. Ciekawa jestem, jak Wam się podobał ten film. Robiłam takie recenzje pojedynczych pomocy, ale wiecie, to jest jedna pomoc. A tutaj wiecie, tak sobie oglądamy różne, które kupiłam. Mówię, czy są ciekawe, czy nie, według mnie na ten moment. Oczywiście to się może zmienić. Może się okazać, że będą mało trwałe albo mało jakieś praktyczne, ale tak na pierwszy rzut oka dałam Wam znać. Czy chcecie więcej takich hauli zakupowych, logopedycznych? Dajcie znać, czy raczej wolicie takie, wiecie, recenzje, jedna pomoc dokładna, recenzja, z czego się składa i tak dalej. Jestem ciekawa. A na koniec mam dla Ciebie niespodziankę. Organizuję webinar Kolejność i metody wywoływania głosek. dwadzieścia jeden głosek, tak dokładniej, metody. Mam dla Ciebie e-booka z materiałami, jak wywoływać dwadzieścia jeden głosek razem z opisem, jak te głoski wyglądają. Mam dla Ciebie właśnie webinar, na którym opowiem o tej kolejności, która głoska, na przykład mamy trzy szeregi, więc która głoska najpierw, jakie są zasady, gdzie można znaleźć te zasady, w jakiej literaturze, ale także jak później dobrać do tego terapię na zasadzie, jakie pomoce są wartościowe, jeśli chodzi o wady wymowy konkretnie, ale także jakie uniwersalne metody zastosować, żeby mieć jedną pomoc i stosować do wszystkich wad wymowy. Także kolejność wywoływania głosek i metody wywoływania głosek oraz te źródła, gdzie tego szukać i materiały, gdzie szukać tych materiałów i jak sobie takie uniwersalne zapewnić. To wszystko na webinarze, który jest praktycznie darmowy, bo kosztuje kawę.
Kosztuje kawę, jest w cenie kawy z tego względu, żebym mogła udać się do miejsca, gdzie będzie dobre łącze internetowe. Niestety u mnie nie ma takiego łącza, żebym mogła Wam podpiąć zaświadczenie, dziesięć dni powtórki, żebyście mogli obejrzeć, żebym mogła Wam wysłać materiały, obsługę, informatyka to podłączenie, więc stwierdziłam, że to będzie taki no prawie darmowy, zwykle robię darmowe, a teraz będzie właśnie w cenie kawy, także zapraszam Cię serdecznie na kawę ze mną i zaświadczenie również otrzymasz materiał na ten webinar i dodaję link w opisie, żebyś mógł, mogła dołączyć. Zapraszam Cię serdecznie, będzie bardzo, bardzo ciekawie. Do zobaczenia!